Dzień dobry. Dzisiaj jaram się niesamowicie. Patrzcie na to. I już wam pokażemy, co jest w środku. I jest coś niesamowitego.
Ja nie wiem.
Będzie składane. Więc mamy zestaw Sanctum Sanctorum. Mówiłem o nim w poprzednim filmie. Mówiłem o tym, że 1 sierpnia premiera i że na pewno bardzo by dobrze pasował do miasta, które będzie się składać z modularów. I nie sądziłem, że tak szybko się pojawi w moich rękach. Pojawił się, bardzo się cieszę, niesamowicie się cieszę. Poprzedniego nie mogłem dostać, bo był zdecydowanie za drogi. Ten niestety tani też nie jest, ale udało się go dostać w sensownej kwocie. Numer 76218. Zestaw składa się z 2708 klocków, czyli nie jakoś piorunująco dużo, ale.
To mi wygląda na modulara.
Tak, no to jest najważniejsze, że to Sanctum w przeciwieństwie do poprzedniego jest modularem, więc bomba. Mamy kilka fajnych patentów.
Z Harry'ego Pottera jest takie, co jest tajemnicze miejsce.
Zgadza się, też go mamy i też go otworzymy i też go opiszemy.
Co? Mamy?
Mamy. Ale poczekajmy. Szybciutko. 32 cm wysokości, 26 cm szerokości, czyli mieści się na pełnej płytce bazowej. Oprócz tego wszystkiego fajne elementy to na przykład ten witraż tutaj. Tutaj mamy informacje o figurkach. Widać, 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 widać. Widać. Mamy dość pokaźną kolekcję figurek.
Napiszcie w komentarzu, ile jest tych figurek, bo ja nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, ile jest figurek. Tak, bo Kostuś nie wie. Serio, jaram się jak nie wiem co.
To jest prze, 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 piękne.
Jest.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Słuchajcie, mamy to. Zestaw złożony. Wspaniały. Zaraz nagram filmik, na którym będzie widać coś więcej, ale teraz tak na szybko. Tak wygląda ten potwór. Może tak. Co tutaj mamy? Mamy figureczki, które dostały swoje miejscóweczki na platformie. Jest to robione już na, jak widzicie, na podkładce pod modulary do miasta, więc dlatego nie wygląda to może zbyt atrakcyjnie w tym momencie, ale jak będzie stało tam na ziemi, to będzie, znaczy na stole, to będzie ok. Co się dzieje w samym budynku? Na parterze mamy zegary, mamy drzwi, o których już wspomniałem, jakieś ozdóbki, fotel z dyplomami. No i tutaj zasadniczo niewiele więcej się dzieje na tym planie. Mamy po prostu piękne, monumentalne schody, które prowadzą nas na piętro. To dalsza część mieszkania. Tutaj dzieje się scena z otwarciem innego wymiaru. Coś się dostaje. Oczywiście możemy sobie wrzucić figurki, które z tym walczą, ale o tym może za chwilę. To sobie usuniemy.
Chciałbym pokazać, jak to wygląda w środku. Co mamy tutaj w środku? W środku mamy regały z książkami, mamy drzwi do innego wymiaru, mamy jakieś gazetki, książki, mamy też miejsce, w którym doktor Strange zapewne przesiaduje, herbatka i tak dalej. Ale zobaczcie, co jest tutaj. Otwieramy sobie te drzwi i mamy jakiś tam inny wymiar. Zamykamy, robimy rachciach. Otwieramy ponownie i jesteśmy na pustyni. Powtarzamy to i jesteśmy w górach. Tutaj mamy taki bardzo prosty mechanizm, gdzie możemy sobie dokonywać zmian tła. Bardzo fajny bajer dla kogoś, kto tego nie będzie używał do zabawy, tylko do ekspozycji. Nie jest to może specjalnie potrzebne, ale dodaje pewnego smaczku. I ostatnie piętro. Ostatnie piętro to strych z hełmami, dziwnymi relikwiami na ścianie, jakieś topory, no i rozetą, która wygląda z zewnątrz monumentalnie. No i oczywiście do tego dochodzi dach. Dach, który jest po prostu dachem. Nie wiem za bardzo, co bym mógł tutaj o nim opowiedzieć. Wygląda dobrze. Pasuje do budynku. Tyle. Podsumujmy. Jak dla mnie budynek absolutnie rewelacyjny, jak większość modularów. Ten niczym specjalnym się nie wyróżnia, ale to chyba dobrze. O to chodziło, żeby to było kolejne świetne miejsce, kolejny budynek, który pozornie wygląda jak każdy inny w mieście, ale dla wtajemniczonych jest czymś więcej. Zdecydowanie polecam tym, którzy się wahają. Jest tutaj bardzo dużo ciekawych smaczków. Jeżeli znajdziecie troszkę gotówki, to na pewno warto ją przeznaczyć na ten zestaw. Dajcie znać, co wy o tym zestawie myślicie. Jak dla mnie super.
Zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Będzie nam bardzo miło.
To nagramy później, ok?
Pa!